Jeżeli prowadzisz sklep internetowy, to prawdopodobnie ciągle szukasz sposobów na to, aby zwiększyć sprzedaż w swoim sklepie. No bo wiadomo, po to się prowadzi sklep internetowy, żeby na tych sklepach zarabiać. No więc być może zastanawiasz się nad tym, które techniki nadal działają na dzień dzisiejszy, aktualnie, a które z nich być może już przestały działać. W tym nagraniu skupimy się na tym, jakie dziewięć technik nadal przynosi dobre rezultaty w sklepach internetowych. Ja nazywam się Jakub Wojcik, to jest kanał Sekrety Marketingu i przedstawię Ci przede wszystkim takie wnioski, które wyciągnąłem na podstawie współpracy z różnymi klientami w firmie Emerald Media, jak również podczas prowadzenia moich własnych sklepów internetowych. W związku z czym mam tutaj doświadczenie zarówno bezpośrednio jako praktyk, jak również w przypadku różnych innych tam powiedzmy nisz czy segmentów z branży e-commerce na podstawie po prostu rozmów i konsultacji z moimi klientami. No i pierwszym elementem, który doskonale radzi sobie aktualnie w promocji dla sklepów internetowych, to jest taka pogłębiona personalizacja. Jeżeli możesz w jakiś sposób dołożyć do swojej oferty personalizację Twoich produktów, to zawsze to będzie na plus. Jeżeli możesz spersonalizować w jakiś sposób obsługę klienta, to również będziesz do przodu względem Twojej konkurencji. To czasami nawet może być zachęcenie potencjalnych klientów do tego, żeby zostawiali jakieś notatki z specjalnymi życzeniami dołożonymi do zamówienia, co zawsze jest na plus, ale na przykład można pójść o krok dalej i na przykład dołożyć dodatkowo płatną opcję, powiedzmy na przykład zapakowania na prezent Twojego produktu, albo być może na przykład możesz dołożyć do produktu na przykład informację o tym, że gratulujemy wygranej w naszym konkursie. Gdyby na przykład ktoś powiedzmy chciał ukryć jakiś wydatek przed na przykład swoim partnerem, partnerką, no to chce w ten sposób może pokazać, że tak naprawdę nie wydał pieniędzy na kolejną wędkę, tylko tą wędkę wygrał w ramach jakiegoś tam konkursu. No oczywiście ktoś może normalnie kupić ten produkt i dopłacić za taką specjalną opcję, że dostanie taką po prostu informację, żeby ukryć jakieś tam wydatki. To już może taka personalizacja trochę bardziej z przymrużeniem oka, ale generalnie chodzi o to, że jeżeli sprzedajesz ten sam produkt, który być może twoja konkurencja również ma w swojej ofercie, to tego typu elementy pozwolą ci mimo wszystko się ponad tą konkurencję wyróżnić. A jeżeli masz jakieś wyróżniki, to tym prościej będzie ci po prostu przebić się w komunikacji marketingowej i tym częściej twoi klienci na przykład będą wracali do ciebie po kolejne produkty lub będą polecali cię swoim znajomym, czyli będziesz budować tak zwany efekt sieciowy. Kolejny element, który doskonale radzi sobie aktualnie przy promocji sklepów internetowych, to jest nieco odmienne podejście do formatów reklamowych. Oczywiście niektóre formaty reklamowe nadal mogą sobie dobrze radzić, w zależności od tego oczywiście, jaki to jest sklep i jaką mamy strategię. Natomiast dobrze jest przetestować format wideo, który początkowo przyciąga w jakiś sposób uwagę naszych klientów. To czasami może być nawet zrobione na śmiesznie, to może być zrobione w jakiś nieoczywisty sposób, ale no w dużej mierze to już zależy od konkretnej branży, w której działasz. Natomiast jeżeli wideo po prostu będzie w stanie przetrzymać tego użytkownika przez te pierwsze pięć dziesięć sekund, aż do momentu, kiedy rzeczywiście zacznie on oglądać coś związanego z twoją marką, no to już to jest powiedzmy co najmniej połowa sukcesu, bo później na przykład, jeżeli taka osoba nawet nie kupi, można później wyświetlić kampanię remarketingową osobom, które na przykład wyświetlały nasze wideo reklamowe.
W związku z czym, jeżeli możesz w jakikolwiek sposób wyróżnić się na tle twojej konkurencji, tworząc taką komunikację marketingową, która przede wszystkim przykuwa tą uwagę, może to być, tak jak powiedziałem wcześniej, coś nieoczywistego, skorzystanie z jakiegoś aktualnego trendu, albo na przykład osoba opowiadająca o jakimś produkcie z twojego sklepu, tylko po prostu z perspektywy na przykład osoby, która to kupiła i aktualnie powiedzmy rozpakowuje i recenzuje ten produkt. Nawet jeżeli to jest treść sponsorowana, to zawsze będzie działało lepiej niż taka zwykła, chamska, statyczna kreacja przedstawiająca nasz produkt, bezpośrednio najczęściej jeszcze zaciągnięta ze zdjęć ze sklepu. No zawsze wideo w tym przypadku będzie radziło sobie lepiej. Mówiliśmy wcześniej o personalizacji, dlatego teraz przejdźmy sobie do kolejnej metody, jaką jest segmentacja. To jest poniekąd powiązane, natomiast segmentacja polega przede wszystkim na tym, że chcemy w jakiś sposób segmentować komunikację kierowaną do różnych osób w naszej, w naszej niszy, w naszym lejku marketingowym, dzieląc te osoby po prostu według na przykład konkretnych zainteresowań. Dajmy na to, możemy sobie stworzyć taką prostą segmentację, która będzie dzieliła nasze produkty w sklepie internetowym na różne kategorie. Wyobraźmy sobie taki przykład, że mamy na przykład sklep z odżywkami i suplementami dla sportowców. No to jedną kategorią będą na przykład odżywki białkowe i powiedzmy jakieś tam na przykład gainery, a zupełnie inną kategorią będą suplementy wspierające odchudzanie i na przykład polecane sportowcom na redukcji. No więc jeden segment, jedna kategoria produktów będzie skierowana do osób, które aktualnie chcą zwiększyć swoją masę mięśniową, a druga do osób, które wręcz przeciwnie, które chcą raczej zrzucić wagę albo być może wyrzeźbić się, w związku z czym raczej nie będzie im zależało na takim przyroście masy jak w tej pierwszej grupie. No więc w obu tych segmentach, to są po prostu różne segmenty naszej grupy docelowej, bo wszystkie te osoby mogą kupować produkty z naszego sklepu, natomiast w tych segmentach będzie nam potrzebna zupełnie inna komunikacja. No bo do jednych z tych osób będziemy mówili, że chcą zrobić masę i chcą po prostu, żeby ich łapa rosła, a do drugiego segmentu będziemy musieli kompletnie inaczej podejść. Będziemy raczej mm, musieli komunikować, że te produkty w jakiś sposób pomogą im w utrzymywaniu swoich postanowień, że na przykład będą wspierać proces redukcji tkanki tłuszczowej. No zupełnie inna komunikacja. Myślę, że to jest jasne. No i tworząc sobie na przykład taką segmentację na podstawie zakupionych produktów w naszym sklepie, możemy później na przykład w newsletterze wysyłać inne tematy i inne kampanie mailingowe do osób w zależności od tego, w jakim segmencie się znajdują. Czyli na przykład jeżeli ktoś kupuje odżywkę albo gainer, to nie ma sensu później wysyłać takiej osobie najnowszego produktu na redukcję. No i w drugą stronę, jeżeli ktoś jest na redukcji, nie ma sensu tej osobie później podpowiadać nowego gainera, na jakiej by nie był przecenie w naszym sklepie. Zastanów się, jakie segmenty można wyróżnić w Twoim sklepie internetowym i jak do każdego z tych segmentów można dopasować Twoją komunikację. To może być zarówno komunikacja poprzez e-mail marketing, bo tam mamy różne mechanizmy segmentacji, jak również na przykład przez kampanie płatne, no bo wyświetlając re- kampanie reklamowe na przykład na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, możemy bazować na przykład na tych danych wskazujących, które produkty poszczególni użytkownicy wyświetlali w naszym sklepie. Można sobie na przykład zrobić taką grupę niestandardowych odbiorców na podstawie wszystkich osób, które wyświetliły produkty z kategorii odżywki, gainery i na przykład osobną kategorię na osoby, które wyświetlały na przykład kolagen albo nie wiem, na przykład jakąś przedtreningówkę. No i do każdej z tych grup możemy po prostu dopasować inną komunikację, nawet w płatnych kampaniach reklamowych, czy nawet w remarketingu, podpowiadając im produkty, które są rzeczywiście dopasowane do danego segmentu. No i przypominam w tym momencie, że właśnie takie sztuczki jak ta wspomniana segmentacja, czy inne elementy budowania skutecznej strategii sprzedażowej i marketingowej opracowujemy dla naszych klientów w Emerald Media. W związku z czym, jeżeli chcesz wspólnie z nami wypracować tego typu elementy, znaleźć jakieś przewagi konkurencyjne dla Twojej oferty, albo właśnie wprowadzić te wszystkie sprytne taktyki, o których opowiadam w tym nagraniu z pomocą profesjonalistów, którzy to już robili dla wielu różnych sklepów internetowych, zapraszam Cię w tym momencie do kontaktu. Zazwyczaj zaczynamy od krótkiej rozmowy, na której po prostu chcemy lepiej poznać Twoją aktualną sytuację i potrzeby rozwojowe, biznesowe, marketingowe Twojej marki, a następnie dobieramy takie rozwiązania, które z największym prawdopodobieństwem i najszybciej powinny przełożyć się na wzrost sprzedaży w Twoim sklepie internetowym. Tak więc wejdź na stronę emerald media kropka p l, uzupełnij formularz, no i po prostu porozmawiajmy o tym, jak rozwinąć Twoją firmę. A my przechodzimy dalej i kolejna strategia, która dobrze sobie radzi aktualnie przy promocji sklepów internetowych, to jest po prostu podejście omnichannel, czyli wyświetlanie się czy to z komunikacją organiczną, czy to z komunikacją płatną, ale na różnych kanałach jednocześnie. Tak naprawdę chcemy doprowadzić do tego, żeby nasi potencjalni klienci odnosili wrażenie, że my praktycznie wyskakujemy z lodówki. Bo jeżeli zauważają coś takiego, to już znaczy, że buduje się jakaś świadomość naszej marki. Jeżeli będą oni poszukiwali naszych produktów, albo być może jeżeli już potrzebują i na przykład zastanawiają się nad wyborem produktów różnych marek, to mamy znacznie większą szansę, że wybiorą markę, którą znają. Natomiast taki tradycyjny omnichannel polegał zazwyczaj na tym, że na każdym kanale po prostu budowało się y, osobną komunikację, każdy kanał miał jakiś tam swój cel. Y, Aktualnie lepiej działa takie podejście, w którym łączymy te kanały w jakiś przemyślany sposób. Dajmy na to, mamy nowe produkty w ofercie, które są powiedzmy w jakiś sposób innowacyjne, to są na przykład jakieś nowości na rynku, oraz takie produkty, których wszyscy wyszukują na co dzień, w związku z czym nie jest to nic odkrywczego ani nowego. No i te produkty, które są jakąś innowacją, możemy na przykład wyświetlać w takich kanałach, w których możemy pokazać się naszym potencjalnym klientom, czyli wszystkie kanały wizualne. Instagram, Facebook, TikTok, Pinterest równie dobrze. Natomiast jeśli chodzi o takie produkty, w których ktoś musi faktycznie potrzebować, szukać tego produktu, to tam możemy się bardziej nastawić na po prostu search, czyli może to być YouTube, może to być Google, może to być cokolwiek innego. Możemy nawet zoptymalizować się pod wyświetlanie e, informacji o naszej firmie w czacie G P T. Natomiast takie sprytne połączenie możemy na przykład przeprowadzić w ten sposób, że jeżeli mamy osoby, które pochodzą z jednego kanału, na przykład wyszukiwały jakiegoś konkretnego produktu, to później w ramach remarketingu możemy wyświetlać nowe produkty z naszej oferty albo na przykład jakieś nowości, bestsellery już w kampaniach remarketingowych skierowanych na te bardziej wizualne platformy, czyli na przykład Facebook, Instagram czy TikTok. No i tak samo w drugą stronę. Jeżeli ktoś na przykład kojarzy naszą markę, bo widział już jakieś nasze rolki, śmieszne filmiki, czy na przykład komunikację organiczną na Instagramie, to możemy na tej podstawie stworzyć na przykład remarketing w wyszukiwarce Google. Jeżeli ta osoba później będzie szukała jakichś produktów, które mamy w swojej ofercie, to remarketing pozwoli po prostu naszej firmie wyświetlić się wyżej niż większości konkurencji. Jeżeli ta osoba rzeczywiście kojarzy naszą markę, to jest większa szansa, że w tym momencie kliknie i ponieważ po prostu pamięta nas z jakiejś tam komunikacji już na social mediach, mamy przewagę nad konkurencją nawet w Google właśnie w takim lejku. Ok, kolejna taktyka, która dobrze sobie radzi aktualnie przy promocji sklepu internetowego, to są współprace z mikro albo nano influencerami. Czyli mówimy tutaj o takich twórcach, którzy nie mają aż tak dużych zasięgów na social mediach, ale dzięki temu możemy na przykład zainwestować we współpracę na stałe z jakimś twórcą, albo być może wybrać sobie kilku mniejszych twórców do kilku jednorazowych akcji, tak żeby po prostu wygenerować trochę więcej tego kontentu w social mediach. Ja na przykład aktualnie preferuję współpracę z takimi twórcami, którzy mają powiedzmy od tysiąca do dziesięciu tysięcy followersów, bo zazwyczaj stosunek ceny do zasięgów, jakie możemy w ten sposób otrzymać, jest znacznie lepszy. Poza tym zawsze przy okazji tego typu współpracy otrzymujemy przede wszystkim materiały. Materiały wideo, jakieś unboxingi, jakieś recenzje, cokolwiek. Ale są to materiały, które są zazwyczaj bardzo profesjonalnie przygotowane, bo nie bez powodu jakby te konkretne osoby na przykład zdobyły jakąś tam popularność, w związku z czym najczęściej to są twórcy, którzy potrafią tworzyć taki content. No i my później, wykorzystując te materiały, możemy po prostu tworzyć sobie kampanie reklamowe, tak jak mówiłem w drugim punkcie tego nagrania, wykorzystujące właśnie formaty wideo. Często twórcy sklepów internetowych, właściciele sklepów nie potrafią tak profesjonalnie przygotować takiego kontentu wideo, no bo nie oszukujmy się, to nie jest wcale takie proste zadanie. A jak mamy na przykład jakiegoś mikroinfluencera na Instagramie czy na TikToku, który zajmuje się tym profesjonalnie, no to możemy nie dość, że nawiązać współpracę mar- marketingową z taką osobą, to jeszcze po prostu uzyskać bezcenne materiały wideo, które my później możemy wykorzystywać w naszych kampaniach reklamowych. No i tak jak mówię, no w przypadku moich doświadczeń, czy to z, z klientami z Emerald Media, czy to z moich sklepów, lepiej sprawdzają się współpracę raczej z małymi twórcami, bardziej takimi na przykład e, współpracującymi na stałe, takimi osobami, które stają się w pewnym sensie ambasadorami naszej marki, niż jakieś tam jednorazowe akcje z na przykład jakimiś wielkimi celebrytami, którzy mają po kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy followersów. Preferowałbym jednak szerokie podejście mikro i nano influencerzy, co nie oznacza, że taki duży influencer nie może zadziałać. Przy okazji, jeżeli chcesz zobaczyć case study, czyli takie opracowanie krok po kroku, jak przebiegła współpraca z jednym z naszych klientów w Emerald Media, w przypadku którego w ciągu kilku lat udało nam się praktycznie dziesięciokrotnie zwiększyć przychody w jego sklepie internetowym, konsekwentnie tak naprawdę z miesiąca na miesiąc poprawiając co nieco R O A S i zwiększając budżety na kampanie marketingowe, to koniecznie sprawdź case study, które jest podlinkowane w opisie do tego filmu poniżej, no bo tam wyjaśniliśmy krok po kroku, jak udało nam się to zrobić w przypadku jednego z naszych klientów. Oczywiście takich case'ów mamy więcej, natomiast ponieważ prawdopodobnie jesteś właścicielem sklepu internetowego, to pomyślałem, że być może znajdziesz tam dla siebie jakieś techniki, które możesz wykorzystać przy promocji swojego sklepu internetowego. No bo jakby dla nas to nie jest problem dzielenie się wiedzą, jakby wychodzę z założenia, że to zawsze w jakiś sposób pomaga innym właścicielom sklepów internetowych. Jeżeli możemy sobie nawzajem pomagać za pomocą tego typu darmowego kontentu, to zawsze pojawia się po prostu okazja do być może jakiejś dalszej współpracy, do której oczywiście gorąco zapraszam. A my idziemy dalej. Mówiliśmy przed chwilą o Współpracach z tak zwanymi mikro czy nano influencerami. No i generalnie jeżeli mamy takich właśnie twórców trochę więcej, to zaczynamy budować pewnego rodzaju taką mikrospołeczność. No i to jest kolejny punkt. Budowanie społeczności wokół naszej marki. Taką społeczność można aktualnie budować na różne sposoby. To tak naprawdę wszystko zależy już od konkretnej marki, w której działamy, ale wyobrażam sobie, że na przykład różnego rodzaju marki sportowe, marki z branży health and beauty mogą na przykład wprowadzać jakieś wspólne challenge dla swoich potencjalnych klientów, czy dla, dla nawet swoich fanów na, na Instagramie, na Facebooku. To może być nawet założenie grupy na Facebooku, ponieważ grupy w dalszym ciągu żyją i mają się całkiem nieźle. Jeżeli na przykład uda Ci się w jakiś sposób zgromadzić trochę Twoich potencjalnych klientów wokół jakiegoś tematu, zachęcić ich do dyskusji albo do podejmowania wspólnie jakichś działań, tak że w efekcie zaczną te osoby po prostu ze sobą gdzieś tam rozmawiać, wymieniać się informacjami i powstanie nawet jakaś mikrospołeczność, to zawsze będzie mega mocny plus, bardzo duża przewaga dla Twojej marki. Dlatego, że jeżeli ktoś kojarzy Twoją markę z jakąś społecznością, to w tym momencie to będzie przewaga konkurencyjna nie do pokonania. No bo jeżeli ktoś jest elementem takiej społeczności, nie będzie zainteresowany wybieraniem konkurencji, jeżeli nie wiąże się to z tym, że na przykład nie może potem pogadać o tych produktach z innymi osobami z Twojej mikrospołeczności. W budowaniu takiej mikrospołeczności bardzo przydaje się po prostu bycie samemu aktywnym członkiem tej społeczności. To nie jest takie proste, jeżeli ktoś jest na przykład właścicielem kilku sklepów internetowych albo na przykład po prostu traktuje to jako biznes, w którym wszystko oddelegowuje i zatrudnia osoby, które zajmują się poszczególnymi działkami. Natomiast również takie osoby do budowania społeczności też można sobie zatrudnić albo w jakiś sposób oddelegować to na przykład jakiejś agencji, tak żeby w efekcie faktycznie organicznie ta marka żyła. No ale koniec końców to zawsze się sprowadza do tego, że muszą być w to zaangażowani albo jacyś twórcy, albo marka osobista, albo właśnie na przykład mikroinfluencerzy, z którymi współpracujesz na stałe, którzy mogą polecać twoje produkty, rozmawiać o nich, na przykład organizować jakieś live'y na tematy związane z twoją branżą i z twoimi produktami. Koniec końców no, muszą być w to zaangażowane jakieś osoby, którym po prostu się za to płaci, chyba że to są osoby bezpośrednio pracujące w tym sklepie internetowym, ale zdecydowanie jest to opłacalny kierunek, dlatego że koniec końców taka społeczność jest w stanie przetrwać wszystko. Nawet jeżeli na przykład, dajmy na to, dostaniesz na przykład bana, czy nie wiem, algorytmy w jakiś sposób sprawią, że twoje reklamy przestaną się tak dobrze wyświetlać. No różne sytuacje się zdarzają. Jeżeli istnieje społeczność, jeżeli masz jeszcze do tego jakąś grupę mailingową dla tych osób, na której regularnie się w jakiś sposób z nimi kontaktujesz i masz po prostu ich dane, które przetrwają na przykład usunięcie z jakiegoś kanału, to to jest znacznie skuteczniejsze i bezpieczniejsze długoterminowo niż jakikolwiek inny kanał w mediach społecznościowych. Kolejny element, który bardzo dobrze sobie radzi aktualnie przy promocji dla sklepów internetowych, to są dane i wykorzystywanie tych danych w odpowiedni sposób. Bardzo dużo firm, które przychodzi do nas na początku współpracy, okazuje się, że nie ma nawet skonfigurowanego Google Analytics, albo na przykład mają zainstalowany pixel Facebooka na stronie, ale bez wdrożonego Conversion A P I, w związku z czym dane z tego pixela są kompletnie niejednoznaczne i nie mają nic wspólnego z danymi faktycznymi na przykład w panelu sklepowym.
Audyt tego, w jaki sposób nasze dane są mierzone i czy rzeczywiście one są zgodne z prawdą i czy na przykład mamy dużą trafność tych danych i jesteśmy na przykład jeszcze w stanie łączyć te dane na przykład z konkretnymi osobami na Facebooku, to jest absolutna podstawa i od tego powinno się zaczynać każdą poważną promocję, czy to w mediach społecznościowych, czy to w Google. No po prostu bez danych będziemy jechali na oślep. Algorytmy nie będą w stanie się optymalizować i koniec końców nie będzie po prostu tej krzywej uczenia, która pozwoli nam na to, żebyśmy z czasem wyoptymalizowali swoje kampanie do jakiegoś tam sensownego zwrotu. No po prostu będziemy wydawać tą kasę na ślepo. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy w Twoim sklepie internetowym analityka i mierzenie danych jest skonfigurowane w sposób prawidłowy, to również zachęcam do kontaktu, ponieważ takimi audytami również od stosunkowo niedawna zaczęliśmy się zajmować, dlatego że zorientowaliśmy się, że po prostu usługa, którą standardowo wprowadzamy na początku współpracy z naszymi klientami, jest na tyle potrzebna, jest na tyle duże zapotrzebowanie na rynku, że po prostu zrobiliśmy z niej osobną usługę, którą również można nam zlecić. A kolejny punkt, który sprawdza się, jeśli chodzi o promocję sklepu internetowego aktualnie, jest nieco związany z tym, co mówiliśmy wcześniej, czyli zbudowania społeczności. Mianowicie chodzi o edukowanie oraz storytelling skierowany do Twoich potencjalnych odbiorców. Jeżeli sprzedajesz jakiś produkt, który rozwiązuje jakiś konkretny problem, to najlepszym sposobem tak na szybko, żeby ten produkt zareklamować i sprzedać, to jest opowiedzenie jakiejś historii, w której ten problem miała jakaś osoba podobna do Twojej grupy docelowej i ten problem udało się rozwiązać. Ale oczywiście to musi być zrobione w sprytny sposób, bo to nie może być historia o tym, jak pani Ania przyszła do naszego sklepu i zamówiła sobie na przykład, nie wiem, olejek do demakijażu, bo miała problem polegający na tym, że nie miała już olejku, bo się jej poprzedni skończył i nie wiedziała, jaki olejek sobie kupić. No to nie może być zrobione w ten sposób, ale jeżeli jesteś w stanie wymyślić jakiś sprytny storytelling, który w sprytny, ciekawy, angażujący sposób przekaże jakąś wartość, jakąś ciekawą historię, albo jeszcze do tego będziesz w stanie wyedukować w jakiś sposób swoją grupę docelową, przekazując im po prostu jakąś wiedzę dotyczącą twojej branży, no to jesteśmy w domu. To osoby będą po prostu znacznie bardziej zainteresowane tego typu treściami. Potencjalni klienci będą częściej wracali nawet do twojego kontentu organicznego, no bo to samo w sobie będzie dawało im jakąś wartość. I wiem, że są takie głosy, że aktualnie mamy już tak przesyt darmowych e, informacji, darmowej wiedzy w mediach społecznościowych czy też w internecie, jeszcze w erze czata G P T, gdzie każdy tak naprawdę może sobie sprawdzić wszystko bez problemów w trzydzieści sekund, to to już nie powinno mieć znaczenia. Aczkolwiek prawda jest taka, że to nadal ma bardzo duże znaczenie, dlatego że um, rynek nie postępuje w tak szybki sposób, jak mogłoby się wydawać i nadal bardzo dużo osób jeszcze chętnie po prostu skonsumuje taką wiedzę zaserwowaną na przykład przez jakąś markę, zbuduje w ten sposób zaufanie do tej marki i zawsze to będzie jednak bardziej naturalne, bardziej autentyczne niż jakiś kontakt na przykład z czatem G P T czy z Google. Tym bardziej, jeżeli na przykład to będzie przekazywanie wiedzy, czy na przykład jakiś storytelling poprzez osobę, która bezpośrednio na przykład na wideo, na, na story, na jakiejś rolce w twojej komunikacji organicznej będzie po prostu opowiadała sobie swojej perspektywy, jakichś tam swoich e, mocno subiektywnych, na przykład odczuciach, wrażeniach, jakichś doświadczeniach, opowie na przykład jakąś anegdotę z tym związaną, no to zawsze będzie bardziej wartościowe niż suche podsumowanie z czata G P T czy z Google. No ale skoro mówimy już o sztucznej inteligencji, no to dziewiąty element to jest wykorzystywanie sztucznej inteligencji w twojej komunikacji, w twoich kampaniach reklamowych. W jaki sposób możemy tą sztuczną inteligencję wykorzystywać? No tak naprawdę mm, to jest najmocniej taki dezaktualizujący się punkt w tym nagraniu, dlatego że w momencie, jak ja o tym mówię, to pewne narzędzia działają dobrze, a inne niekoniecznie. W związku z czym trzeba tak, tak naprawdę na bieżąco sprawdzać, jak różne funkcje A I w marketingu sobie radzą, czy dobrze, czy źle. Ja na pewno mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o kampanie reklamowe na Facebooku, to kampanie odbiorców, e, targetowanie odbiorców Advantage Plus działa coraz lepiej praktycznie z miesiąca na miesiąc, dlatego że A I, jakie rozwija Meta w tym zakresie, jest po prostu coraz lepsze i coraz skuteczniej jesteśmy w stanie docierać do nowych odbiorców, którzy na przykład są skłonni do tego, żeby kupić jakiś nasz produkt czy kliknąć w naszą reklamę na podstawie tego, co tam A I od Mety w swoich algorytmach gdzieś tam ustali. My często już tak naprawdę możemy ograniczać coraz bardziej opcje targetowania, jakich używamy na przykład w naszych kampaniach reklamowych i coraz bardziej polegać na takim szerszym targetowaniu w oparciu o jakieś tam podstawowe dane. Tym bardziej, jeżeli na przykład mamy pixel Facebooka, który już jest całkiem nieźle zoptymalizowany, który ma dużo danych na temat naszych klientów i zakupów, to tym bardziej wtedy Meta wraz ze swoim A I jest w stanie skutecznie docierać do nowych odbiorców. Tak samo na przykład wykorzystywanie właśnie czata G P T, tak jak powiedziałem wcześniej. No na pewno nie rekomendowałbym nikomu, żeby po prostu pisać posty, czy teksty reklam, czy tworzyć grafiki reklamowe z czatem G P T tak po prostu, ale czat jest o tyle sprytny, że na przykład jeżeli poprosimy go o pomysły na jakąś kreatywną reklamę, o pomysły na wstęp do naszej rolki, który ma po prostu przyciągać uwagę i zadamy mu konkretny prompt, że to musi być rolka, która ma przede wszystkim przykuwać uwagę osób, które będą ją oglądały, opiszemy, jakie osoby mają to oglądać, jaka jest tematyka sklepu, po prostu nakarmimy go jak największą ilością danych, to on może nam na przykład wypluć dwadzieścia trzydzieści różnych pomysłów na taką rolkę, z czego prawdopodobnie co najmniej kilka będzie na tyle dobrych, że po prostu możesz to potem nagrać. I to w bardzo mocny sposób upraszcza sam proces kreatywny tworzenia takiego kontentu na podstawie jakichś tam odgórnych założeń, że na przykład musi to być content przykuwający uwagę, wykierowany na przykład do osób takich i takich. No to pod tym względem, jeżeli chodzi o content creation, w tym momencie ChatGPT jest absolutnie genialnym narzędziem do tego, żeby po prostu wyprodukować sobie bardzo dużo różnych pomysłów, lepszych bądź gorszych, no ale my możemy później zrealizować te, które są naszym zdaniem lepsze. I zazwyczaj są faktycznie później bardzo skuteczne takie treści. A ja wracam na koniec jeszcze do tematu tego case study, w którym masz po prostu opisane krok po kroku, jak wyglądała promocja dla tej marki, która trwała zresztą tak długo, ale już praktycznie po paru miesiącach była bardzo mocno rentowna i z każdym miesiącem tak naprawdę skala tej rentowności się utrzymywała bądź lekko podnosiła, co pozwalało nam skalować kampanię, także w efekcie faktycznie obroty tam bodajże rok do roku podniosły się dziesięciokrotnie. Tam dokładne liczby możesz sprawdzić już w tym case study, do którego gorąco Cię w tym momencie zachęcam i odsyłam. No i link znajdziesz w opisie do tego filmu poniżej. No i co? Widzimy się w następny czwartek.